Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej twojej stronie. Jezus odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, i przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to 10 pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto chciałby być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W pewnym hipermarkecie ogłoszono konkurs. W wyniku tego konkursu wyłoniono 3 finalistów. Właściwie wszyscy znajdowali się już na podium, ale chodziło o wyłonienie tego, który zwycięży, który będzie pierwszy. Zadanie było takie, że każdy z finalistów miał wziąć koszyk i wyruszyć na tą wielką halę hipermarketu i załadować do tego koszyka produkty, które będą odpowiadały najwyższej cenie. I mają to uczynić w ciągu 5 minut.
Rzeczywiście rozeszli się po całej hali i gorączkowo szukali różnych produktów najdroższych. Nie wiem, smartfonów, telefonów, tabletów, laptopów, telewizorów i innych najdroższych rzeczy, które mogli znaleźć. Biegali, szukali, nie wiedzieli, co tu tak naprawdę robić. Ale wszyscy zwrócili uwagę na jednego, bo ten jeden z tych trzech wcale nie biegał, ale szedł do różnych miejsc i wybierał rzeczy, które lubił, które chciał sobie wybrać. Gdy 5 minut upłynęło, wszyscy powrócili i konkurs miał zostać rozstrzygnięty. No i pytają tego człowieka, właśnie jednego finalistę, który się za bardzo nie stresował i wybierał to, co lubił, to, co chciał. I rzeczywiście produkty w jego koszyku były najtańsze. I mówią, dlaczego tak robiłeś? Nie starałeś się o to zwycięstwo? A on im odpowiedział z rozbrajającą szczerością: mój ojciec jest właścicielem tego hipermarketu. Dzisiaj Jakub i Jan przychodzą do Jezusa i mówią, że chcą być w Jego królestwie po prawej i lewej stronie. Natomiast przychodzą do Jezusa, który jest synem i który nie troszczy się o to, czy będzie po prawej czy lewej stronie Ojca. Bo właśnie Pan Bóg, Jego Ojciec, jest Panem całego świata. I Jezus jako Syn nie troszczy się o to, by być po prawej czy lewej stronie. Bowiem On wie, że jest zawsze miejsce w domu Jego Ojca. Tego nie rozumieją Jakub i Jan, dlatego tak zabiegają o to, dlatego przychodzą, chcą wyprzedzić pozostałych 10, bo chcą się jak najbliżej Jezusa znaleźć tam, w Królestwie Niebieskim. Nie rozumieją tej prawdy, że Bóg jest ich Ojcem. Dlatego też Jezus pyta, czy możecie pić kielich, który ja mam pić i zostać ochrzczony tym chrztem, który ja mam przyjąć. Bo siostry i bracia, my przez Chrzest Święty właśnie stajemy się dziećmi Bożymi. To już u zarania naszego życia Bóg chce, byśmy mieli to odczucie, że On jest naszym Ojcem, że da nam wszystko, że nas kocha, że jesteśmy umiłowanymi Jego dziećmi.
Gdyby Jakub i Jan z dzisiejszej Ewangelii zrozumieli to, że Bóg jest ich Ojcem, nigdy by do Jezusa nie przyszli z taką prośbą, by w Jego królestwie siedzieć po prawej czy lewej stronie, bo wiedzieli, że są umiłowanymi dziećmi Boga i na pewno znajdą miejsce w Jego domu. My również jesteśmy dziećmi Bożymi. My również czasami stajemy w różnych trudnych sytuacjach życiowych i my <clears throat> czasami zwracamy się do Boga z różnymi prośbami, a tak naprawdę nie rozumiemy tego, że Bóg jest naszym Ojcem. Że Bóg kocha nas i chce nam dać wszystko, co do zbawienia naszego jest potrzebne, czyli tak naprawdę do szczęścia. Przecież siostry i bracia, chyba codziennie mówimy do Boga Ojcze nasz właśnie. Mówimy te słowa, a gdzieś zapominamy o tym, że Bóg jest naszym Ojcem. Zrozumienie tej prawdy, to zrozumienie tego, że tak naprawdę w każdej sytuacji życia, nawet tej najtrudniejszej, mamy świadomość tego, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Bożymi i że Bóg nie pozwoli nas skrzywdzić i mamy miejsce w Jego sercu. Amen.